Kiedy ten pilot zobaczył swojego rywala nieprzytomnego w jego bolidzie, gotowego do wybuchu, pomyślał, że to koniec, ale dokonał jednego z najbardziej heroicznych czynów w historii. To było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku podczas wolnych treningów na Grand Prix Belgii. Ayrton Senna pędził swoim McLarenem z pełną prędkością, ale nagle na torze pojawiły się żółte flagi. Chmura dymu zawisła nad nawierzchnią, a przez tę niepokojącą mgłę Senna dostrzega coś niezwykłego. Na poboczu toru odkrywa przerażający widok. Bolid Erika Comasa jest zniszczony, a jego silnik wciąż ryczy. W tamtych czasach silniki Formuły jeden były prawdziwymi bombami z opóźnionym zapłonem. Silnik pracujący na pełnej mocy bez cyrkulacji oleju może eksplodować w ciągu kilku sekund. Ayrton Senna złamał przepisy, zahamował, zatrzymał swój samochód na poboczu i pobiegł w stronę bolidu. Gdy przebiegał przez tor, cudem uniknął zderzenia z innym kierowcą, który pędził z pełną prędkością i o mało go nie potrącił. Ale Senna się nie zatrzymał. Dobiegł do bolidu, wsunął rękę i sam wyłączył silnik. Uciszył ryk silnika i zapobiegł potencjalnie śmiertelnemu wybuchowi. Tego dnia, gdyby nie bohaterski czyn, być może Eric Comas już by nie żył.